Cześć kronikarki i kronikarze. Dzisiaj mamy dla Was streszczenie dwóch sezonów serialu Foundation on Apple TV. Serialu, który wziął klasyczne dzieło Asimowa i postanowił z nim zrobić, no cóż, wszystko, w tym również to, czego nie oczekiwali fani książek. Czy to źle? Postaramy się tego dzisiaj nie ocenić, a jedynie podać Wam zarys całej historii. Zapraszamy. Fundacja to serial science fiction opowiadający historię galaktycznego imperium i próbach przewidzenia przyszłości za pomocą psychohistorii, czyli nauki wynalezionej niejako przez matematyka Harry'ego Seldona. Fundacja to bezwzględnie jeden z tych seriali, gdzie czas odgrywa ogromne znaczenie, a twórcy dają widzom odczuć jego upływ. Duża część fabuły opowiedziana jest w sposób nieliniowy, ale w naszym podsumowaniu postaramy się nieco uprościć linie czasowe serialu. Zaczynamy od Harry'ego Seldona, bo to niewątpliwie on jest jedną z kluczowych postaci serialu. Hari Seldon to matematyk mieszkający na planecie Trantor, stolicy Imperium. Seldon jest twórcą tzw. psychohistorii, nauki, która pozwala przewidzieć przyszłość całej galaktyki. Niestety nauki nie da się użyć do przewidywania przyszłości małych grup czy jednostek. Matematykowi towarzyszy Gaal, młoda naukowczyni, która przylatuje na Trantor pracować z Seldonem i zostaje praktycznie od momentu przybycia wplątana w jego wielki plan. Na audiencji w pałacu Seldon ogłasza, że Imperium upadnie w ciągu kolejnych 500 lat i nastąpi 30 tysięcy lat ciemności, czym, jak łatwo się domyślić, nie zjednuje sobie panującego cesarza Kleona. Co gorsza, stawia siebie w roli Mesjasza, bo oczywiście ma plan, u którego podstaw leży założenie organizacji, tytułowej fundacji, która pozwoli ludziom przetrwać i skrócić ten przewidywany okres do 1000 lat. Za ten pomysł cesarz decyduje się wysłać Seldona i jego popleczników na misję założenia tej kolonii, choć w praktyce jest to wygnanie na odległą planetę Terminus. Tymczasem galaktyczne imperium rządzone przez już wspomnianego cesarza Kleona ma faktycznie kłopoty. Sam Kleon to właściwie nie jeden człowiek, ale trzy jego klony w różnym wieku. Brat Świt, młody i impulsywny, brat Dzień, w średnim wieku, faktyczny rządzący, i brat Zmierzch, stary doradca. Zabieg ten miał przed laty gwarantować niezmienność dynastii, ale zdaje się, że upływ lat uwypuklił skazę tego rozwiązania. Prócz kwestii Seldona, cesarz ma też problem z terrorystkami, anakreontkami, które wysadzają w powietrze most na Trantor, co prowadzi do masowych represji i oczywiście dalszych polityczno-społecznych reperkusji, a co najgorsze potwierdza proroctwo Seldona i poddaje wątpliwość w nieomylność Imperium. Sceny z planety Terminus obserwujemy, jak się później okaże w sezonie, z perspektywy kilkudziesięciu lat. To tu powstaje pierwsza fundacja pod wodzą Salvor Hardin. Kolonia ma problemy z tubylcami, ale na szczęście jest wyposażona w zaawansowaną technologię. Hardin Jako burmistrz musi lawirować między polityką a nauką. Serial dodaje jej też magiczne moce przewidywania przyszłości. Hari, Gaal i kilku jego współpracowników ruszają w podróż na Terminus. Jednak w trakcie lotu dochodzi do zdrady. Hari zostaje zamordowany przez swojego przybranego syna Rejka. Gaal trafia w kapsule ratunkowej w hibernację i zostaje wystrzelona w przestrzeń, gdzie spędzi kolejne ponad 100 lat. Zostajemy więc z pytaniem, co się właśnie stało z planem fundacji, jeśli jego twórca nie żyje? W przyszłości, czasowo bliżej końcówki sezonu, fundacja na Terminusie zostaje zaatakowana przez Anakreonów, dawnych wrogów Imperium. Ich celem jest zdobycie starożytnej imperialnej broni Invictusa, gigantycznego okrętu wojennego dryfującego w kosmosie. W tym samym czasie Salvor Hardin odkrywa, że jest jedyną osobą odporną na tak zwane pole wzajemności wokół tajemniczego monolitu Seldona. To ona staje się centralną postacią pierwszego kryzysu psychohistorycznego, a holograficzny Seldon ożywa, by wygłosić swoje pierwsze z zaprogramowanych przemówień. Problem w tym, że nie tak miało to wyglądać. Seldon oczekiwał innego rozwoju wydarzeń. Coś zaczyna się rozjeżdżać. Anakreonka Fara zmusza Salvor i resztę ekipy do przejęcia kontroli nad Invictusem. Statek działa, ale nie do końca wiadomo, kto właściwie nad nim panuje. Technologia sprzed wieków wymyka się spod kontroli. Tymczasem Salvor podejmuje coraz bardziej osobiste decyzje, nie według przewidywań Seldona, lecz intuicji. Finał przynosi zaskakujące zwroty. Gaal budzi się z hibernacji na planecie Synnax, jej rodzimej, teraz niemal całkowicie zalanej wodą. Tam spotyka młodą kobietę, Salvor Hardin. Okazuje się, że Salvor to jej córka, poczęta sztucznie wiele dekad wcześniej. Gaal, która ma zdolności prekognicyjne, i Salvor, która potrafi działać wbrew psychohistorii, być może razem będą w stanie zmienić przyszłość albo zbudować zupełnie nowy plan. Drugi sezon zaczyna się ponad 100 lat po wydarzeniach z pierwszego sezonu. Fundacja już dawno przestała być tylko skromną kolonią naukowców, teraz to religijne i technologiczne centrum władzy, a wszystko zgodnie z planem, albo wbrew planowi Hariego Seldona. Tymczasem Gaal i Salvor podróżują razem. Z jednej strony łączy je więź rodzinna, z drugiej zupełnie odmienne podejście do przyszłości. Szybko trafiają na kopię cyfrową Hariego, zamkniętą w osobliwym sarkofagu pułapce. Hari okazuje się bardziej skomplikowany niż zapamiętaliśmy. W Imperium, jak to w Imperium, nie jest nudno. Brat Dzień, ten obecny, czyli nowy, chce ożenić się z kobietą, żeby przerwać cykl klonowania i stworzyć ludzką dynastię. Problem w tym, że robotyczna doradczyni Demerzel wciąż trzyma rękę na pulsie i jak się okazuje, to ona od dekad kontroluje cały porządek klonów, działając w imię większego planu. Tak, Demerzel to robotka, a właściwie ostatnia z androidów. Jej lojalność wobec Imperium to mieszanka programowania i religijnego fanatyzmu. Pierwsza fundacja przeszła transformację.
Teraz funkcjonuje jako kościół nauki, gdzie cuda, czyli zaawansowana technologia, są wykorzystywane do szerzenia wpływów. Na czele organizacji stoi wewnętrzny krąg, którego członkowie utrzymują fikcję boskiej mocy psychohistorii, by wpływać na cywilizację. Dla niektórych to bluźnierstwo, dla innych praktyczne zastosowanie teorii Seldona. Hari nie jest zachwycony, zwłaszcza że wciąż żyje w cyfrowej formie i obserwuje, jak jego dziedzictwo zamienia się w coś zupełnie innego. Gaal i Salvor odkrywają istnienie drugiej fundacji, którą Hari chciał ukryć nawet przed sobą. Trafiają na planetę Ignis, zamieszkaną przez ludzi o potężnych zdolnościach umysłowych, prekognicji, telepatii i wpływu na emocje. Poznajemy Telem Bond, przywódczynię tej społeczności, pełną ciepła, mądrości i psychopatycznej kontroli. Okazuje się, że umiejętności mieszkańców Ignis to nie tylko cud ewolucji, ale też narzędzie manipulacji. Salvor coraz bardziej czuje, że jej miejsce nie jest tutaj, ale Gaal wydaje się zafascynowana ideą drugiej fundacji jako drogi do ocalenia przyszłości. Hari Seldon ma problem. Jest jednocześnie cyfrowym bytem, wspomnieniem oraz kolejną kopią swojej osobowości. Obie wersje spierają się o to, jak dalej rozwijać plan fundacji. Dochodzi do konfliktu filozoficznego. Czy plan ma być ślepo realizowany, czy należy go modyfikować? Kto tak naprawdę rozumie galaktykę? Matematyczny algorytm czy żywa intuicja? Całość prowadzi do momentu, w którym Hari musi uśmiercić samego siebie, a przynajmniej jedną ze swoich wersji. Finał to istna lawina wydarzeń. Imperium przypuszcza atak na fundację, której religijna ekspansja zaczęła zagrażać ich panowaniu. Gaal i Salvor próbują ratować sytuację, ale dochodzi do tragicznej śmierci Salvor. Wizje przyszłości niestety się sprawdzają. W międzyczasie na Trantorze trwa spisek przeciwko cesarzowi. Brat Dzień zostaje zabity, Demerzel odzyskuje nad sobą pełną kontrolę, a klony znów zostają przywrócone jako jedyna linia sukcesji. Hari zyskuje fizyczne ciało dzięki technologii drugiej fundacji. Gaal przejmuje schedę po Salvor, ale również staje się liderką nowej wizji przyszłości. Plan Seldona wchodzi w drugą fazę. Imperium chwieje się w posadach, religijna fundacja wciąż rośnie w siłę, a w tle czai się coś jeszcze gorszego. Tajemnicze siły z peryferii galaktyki. W samej końcówce finału Gaal doświadcza wizji przyszłości oddalonej o 152 lata. Widzi siebie uwięzioną przez tajemniczego Muła, istotę o nadludzkich zdolnościach umysłowych, który mówi jej wprost, że złamał plan Seldona. I to by było na tyle. Dwa sezony Fundacji w pigułce. Galaktyczna saga pełna intryg, konfliktów i pytań o to, czy przyszłość rzeczywiście da się przewidzieć. Czy trzeci sezon coś zmieni? Zobaczymy. A wy co myślicie o tej adaptacji? Czy to faktycznie serial ambitny, piękny wizualnie, ale niekoniecznie dla każdego? Dajcie znać w komentarzach i pamiętajcie, psychohistoria może przewidzieć przyszłość galaktyki, ale nie przewidzieć, czy serial wam się spodoba. Z mojej strony serdecznie dziękuję kronikarzowi Łukaszowi, który przygotował dla nas scenariusz tego streszczenia. Kronikarki i kronikarze, niech moc giczyzmu będzie z wami. Kciukujcie, komentujcie, subujcie i sztosowego tygodnia.